Mój syn kupił dziwny kostium na Halloween w sklepie z antykami. Dziś rano znalazłem go pełzającego po suficie. Zacznę od tego, że nienawidzę Halloween. Ale nie spisuj mnie jeszcze na straty, pozwól mi wyjaśnić. Każdego roku moja mama szyła mi śmieszny kostium, którego nikt przy zdrowych zmysłach B Y nie założył. Podczas gdy moi znajomi przebierali się za Batmana, Zieloną Strzałę i Flasha, ja miałem na sobie E T. Tak, tego kosmitę z filmu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku z głupim świecącym palcem. Byłem pośmiewiskiem mojej grupy przyjaciół w tamtym roku. Moja mama albo miała okropne poczucie humoru, albo nie zdawała sobie sprawy, że jedynym kosmitą, za którego chciałem się przebrać, był ten z planety Krypton, Superman. Ale byliśmy biednymi, niebiesko ubranymi, białymi śmieciami. Mieszkaliśmy w przyczepie, w której było o wiele za dużo kotów, za mało znaczków żywnościowych i maniak alkoholowy, który sprawiał, że nasze życie było piekłem każdego dnia w roku. Wahania nastroju mojego ojca i niekończące się stosy butelek Modelo były na tyle przerażające, że myśl o świętowaniu Halloween po prostu nie była na moim radarze. Kiedy skończyłem szesnaście lat, przestałem przebierać się na Halloween i zapomniałem o tym głupim święcie. Kiedy pan domu przestał zachowywać się jak mężczyzna, a bardziej jak przegrany nieudacznik, nie miałem innego wyboru, jak tylko trochę szybciej dorosnąć, aby wypełnić tę przestrzeń. Dostałem pracę w lokalnej knajpie, by pomóc mamie opłacić rachunki, a wszystkie te głupie kostiumy zostały wepchnięte do pudełka i schowane pod łóżkiem, by zbierać kurz. Kilka lat później ukończyłem szkołę średnią, moja mama w końcu rozwiodła się z moim ojcem, a ja ożeniłem się z moją ukochaną z liceum. Mieliśmy razem jedno dziecko, mojego syna Phineasa. Przez jakiś czas wszystko było świetnie. Miałem przyzwoitą pracę, w której zarabiałem przyzwoite pieniądze, Ginewra dobrze radziła sobie z byciem mamą domową, a Finn rósł jak chwast. Jednak gdy skończył trzynaście lat, zauważyłam zmianę w zachowaniu Guinevere. Zaczęła stawać się cicha i zdystansowana, wychodząc z domu o dziwnych porach, by załatwić sprawy i pilnując swojego telefonu, jakby od tego zależało jej życie. Kiedy poprosiłem ją o informację, po prostu wyrzuciła ze mnie poczucie winy, że jej nie ufam, więc zostawiłem ją w spokoju. Przez sześć miesięcy. Około września moja żona w końcu przyszła do mnie i przyznała, że miała romans z naszym dwudziestojednoletnim sąsiadem, co doprowadziło do naszego nieuniknionego rozwodu. Mój syn był zdruzgotany.
Święta były niesamowicie napięte i stresujące, a Finn odbijał się między naszymi domami jak piłeczka ping-pongowa. A kiedy ja byłem zajęty opłakiwaniem straty miłości mojego życia, ona była zajęta zabawą w dom po drugiej stronie ulicy. To było jak wlewanie soli w ranę za każdym razem, gdy widziałem ich dwoje na podjeździe. Przeprowadzka jest o wiele łatwiejsza, gdy twój były nie mieszka w odległości jednego skoku. Dwa lata później Ginewra zaszła w ciążę, a ponieważ była tak zajęta nowym dzieckiem, Finn mógł odwiedzać mnie częściej niż wcześniej. Spędzał tak dużo czasu w moim domu, że stał się on praktycznie jego domem. Podczas gdy jego pokój w domu matki był wyposażony w najpotrzebniejsze rzeczy, jego pokój tutaj był o wiele bardziej przytulny. Różne plakaty zespołów były przyklejone do ścian, ubrania zaśmiecały podłogę, a zestaw do gier, za który każdy nastolatek B Y umarł, stał w rogu jego pokoju. Nie miałem jednak nic przeciwko częstszemu przebywaniu z nim w pobliżu, a jego matka była bardziej niż zadowolona, że mogła mi go przekazać. Nowe, błyszczące dziecko jest o wiele bardziej interesujące niż syn, który przypomina jej o nieudanym małżeństwie za każdym razem, gdy na niego spojrzy. Finn splunął dzień po narodzinach swojej nowej przyrodniej siostry. Nie powiedział potem nic więcej, ale nie musiał. Dźwięk zatrzaskujących się drzwi wejściowych i szturm do jego pokoju mówił wiele. Nie mogłem powiedzieć, że dokładnie wiem, jak się czuł, ale wczuwałem się w uczucie bycia zastąpionym. Ginewra nie oszczędzała niczyich uczuć, kiedy wybrała swoje własne zamiast Fynę i moich. W czasie naszego rozwodu zostałem zastąpiony przez mężczyznę, który był wystarczająco legalny, by pić alkohol, a niedługo potem Finn został zastąpiony przez jego dziecko. Finn był coraz bardziej cichy w ciągu ostatnich kilku tygodni, najwyraźniej w jakiejś zapaści. Wiedziałam, że był pochłonięty obowiązkami szkolnymi, ale wiedziałam też, że pomimo tego, że Halloween jest moim najmniej ulubionym świętem, uwielbiał je bardziej niż święto Dziękczynienia i Boże Narodzenie razem wzięte. Wziąłem więc dzień wolny od pracy, pobiegłem do Spirit Halloween i udekorowałem dom wszelkiego rodzaju przerażającymi dekoracjami. Finn nie chciał tego powiedzieć, ale wiedziałem, że to doceni. Kiedy wróciłem do domu z kilkoma pizzami, napojami gazowanymi i dużą torbą cukierków, spodziewałem się, że będzie w domu. Zerknęłam na zegarek, marszcząc brwi i zastanawiając się, dlaczego się spóźnia. Szkoła skończyła się o trzeciej zero pięć, a obecnie była godzina piąta. Tato, zawołał Finn, upuszczając plecak na podłogę przy drzwiach wejściowych i wpadając do kuchni. Hej, stary. Spóźniłeś się. Dwie pizze z serem leżały na blacie obok butelki Mountain Dew.
Jesteś głodny? Właściwie to Cam, Lacey i ja mieliśmy zamiar wyjść dziś wieczorem. Zrobić małego psikusa. Więc prawdopodobnie muszę już iść. Spojrzałem na niego z uśmiechem w kąciku ustęp Lacey. Chodzi ci o tę dziewczynę, w której podkochujesz się od początku roku szkolnego? Ta ładna blondynka? Na policzkach Fynę pojawił się rumieniec, a jego ręka zaczęła pocierać kark. Tak. Ta. Czy wasza trójka nie jest trochę za stara na zabawę w cukierek albo psikus? Drażniłem się, podnosząc duży kawałek pizzy z serem do ust, a sznurek mozzarelli przylgnął do mojego podbródka. Halloween to moje ulubione święto, a poza tym Cam właśnie zrobił prawo jazdy, więc zawiezie nas do bogatej dzielnicy, gdzie rozdają bateni w dużych rozmiarach. Kiedy myślisz, że będziesz w domu? Zapytałem między łykami Mountain Dew. Prawdopodobnie około północy. Finn bawił się plastikową torbą w dłoniach, a jej marszczenie zwróciło moją uwagę. Co jest w torbie? Och, to kostium. Musiałem kupić coś w ostatniej chwili. Wszystkie inne miejsca były pozamykane. Ale ten mały sklep z antykami w centrum miasta był otwarty i mieli ten chory kostium na Halloween wiszący w oknie. Uniesienie w jego głosie sprawiło, że się roześmiałam, a mój umysł powrócił do wszystkich okropnych kostiumów, które moja mama kazała mi nosić. Zabiłabym za coś fajnego. Chodź tutaj, pozwól mi zobaczyć. Poprosiłem go, by podszedł, wycierając ręce w ścierkę, po czym oparłem się o kuchenną wyspę i patrzyłem, jak wyciąga kostium z małej plastikowej torby. Czyż nie jest super? Szalenie realistyczny i mam go za grosze. Gęsia skórka wędrowała wzdłuż moich ramion, gdy wpatrywałam się w niego, a wszystkie włosy stawały dęba. Coś w tym kostiumie po prostu mi nie pasowało. Niechichot opuścił moje usta, gdy skrzyżowałam ramiona i napotkałam jego podekscytowane spojrzenie, unosząc jedną brew, gdy nie odpowiedziałam. Co? Myślisz, że to nie jest wystarczająco przerażające? Sam przebrał się za Pennywise'a, ale myślę, że go pokonałem. Mój wzrok powędrował z powrotem na kostium, którego materiał dziwnie przypominał ludzką skórę. Był to kostium na całe ciało, coś w rodzaju jednego z tych dziwnych morficznych kombinezonów. Włosy wyrastały wzdłuż ramion, a krew była rozmazana z przodu, plamiąc ubranie głębokim odcieniem czerwieni. Twarz była jeszcze gorsza. Dwie dziury zostały wycięte w miejscu, gdzie powinny znajdować się oczy, dziura na nos i kolejna na usta. Wszystkie były zakrwawione i poszarpane, a skóra w tych miejscach postrzępiona i zniekształcona. Nie to jednak było najdziwniejsze.
Najdziwniejsze było, gdy zauważyłem, że ma pełną głowę włosów. Wyglądało to prawie jak... Tato? O tak. Kaszlnąłem niezręcznie i potarłem podbródek z niepokojem. Przepraszam, byłem milion mil stąd. Po chwili przysunąłem się trochę bliżej, moimi oczami próbując zbadać kostium bez dotykania go. Cokolwiek to było. Przerażało mnie i nie chciałem mieć z tym nic wspólnego. Tak, myślę, że zdecydowanie pobiłeś sam z tym. Wygląda tak. Mój głos ucichł, gdy zauważyłem tatuaż kruka na jednej z nogawek kostiumu, tuż stary i wyblakły. A potem moje oczy skupiły się na czymś innym. Miał nawet piegi. I pieprzyki? Czy kostiumy zawsze były tak szczegółowe? Coś w tym było takiego niesamowitego. Wygląda jak prawdziwy, prawda? Wykrzyknął, przesuwając po nim dłonią. Patrzyłem, jak trzyma go w górze, dyndając kostiumem przede mną, po czym przerzuca go przez ramię i wraca do swojego pokoju. Muszę się przebrać, ale zobaczymy się później. Nie czekaj na mnie, kropka. Zwykle nie byłem zbyt surowy dla Fyny, ale zostawanie do późna w noc taką jak Halloween nigdy nie było dobrym pomysłem. Nie wiem, co dzieciaki robią w dzisiejszych czasach, ale moi kumple i ja. Cóż, to historia na inny raz. Hej Finn, proszę wróć do domu o rozsądnej porze, dobrze? Tak, tak. Słyszałem. Obute stopy ruszyły korytarzem i zniknęły w jego pokoju, zanim drzwi się zamknęły. Część mnie była ciekawa, jak ta rzecz będzie wyglądać po założeniu, ale nie miałem szansy się tego dowiedzieć, ponieważ zadzwonił mój telefon. Guinevere? Co się stało z nazywaniem mnie Gwyn? Usłyszałam dźwięk jej irytacji trzaskający na linii. Nie pogrywaj ze mną. Czego chcesz? Że wyszedł dziś z chłopakami i naprawdę potrzebuje pomocy z moją pralką. Wydaje dziwne odgłosy klikania i... Pozwól, że ci przerwę. Mama Fynę i ja nie rozmawialiśmy zbyt często, ale kiedy to robiliśmy, często kończyło się to pojedynkiem na przekleństwa lub obelgi. Otworzyłem więc tylne drzwi i wyszedłem na zewnątrz. Nie chciałem, żeby Finn słyszał to szaleństwo, które miało nastąpić. Wygląda na to, że naprawa pralki to zadanie dla twojego męża, a jak ostatnio sprawdzałam, to nim nie jestem. Dlaczego cały czas musisz być takim nieznośnym dupkiem, co? Kiedyś. Przestań.
Mój głos był krótki i surowy. Kiedyś byłem wieloma rzeczami, zanim wszystko spieprzyłeś, ale jestem zmęczony radzeniem sobie z tobą i twoimi marnymi próbami odzyskania mnie. Wiem, że Jeremy jest leniwym, idiotycznym i żałosnym mężem, ale to twoja wina, że poślubiłaś dosłownie męskiego dzieciaka. Jeremy jest daleki od męskiego dziecka. Wrzasnęła, a dźwięk ten sprawił, że odłożyłem telefon od ucha. Ma dwadzieścia trzy lata, odparłem. A ty czterdzieści pięć, wycedziłem między zaciśniętymi zębami. Może gdybyś nie była wystarczająco stara, by być jego mamusią. Wiesz co, nie potrzebuję tego teraz. Kiedy telefon się rozłączył, nie mogłem powstrzymać się od chichotu. Zdradzanie mnie z tym idiotą to jedna z najgorszych decyzji, jakie kiedykolwiek podjęła, a uśmiech pojawia się na mojej twarzy za każdym razem, gdy udowadnia mi, że mam rację. Nie chciałem jej mówić, a nie mówiłem, ale dobrze jej to zrobiło. Zanim wróciłem do pokoju Fynę i uderzyłem knykciami w jego drzwi, stałem tam przez sekundę, zanim pchnąłem je i zauważyłem, że już poszedł. Wzruszając ramionami, wróciłem do sypialni, przebrałem się w dres i włączyłem H B O. Powoli przechodziłem przez Grę o Tron i byłem podekscytowany, że będę miał trochę czasu na rozpoczęcie kolejnego sezonu. Około trzeciej czterdzieści pięć obudziłem się z impetem. Mój telewizor świecił, a słowa „czy nadal oglądasz” świeciły na mnie na ekranie. Zrzuciłem z siebie kołdrę, ukradkiem wślizgnąłem się do szafy i chwyciłem kij baseballowy. Obudził mnie dźwięk tłuczonego szkła i jedyne, o czym mogłem myśleć, to czy Finn dotarł do domu, czy wciąż go nie ma. Jeśli w moim domu był intruz, mogłam mieć tylko nadzieję, że to drugie. Powoli, moje odziane w skarpetki stopy przemknęły po twardym drewnie w kuchni, przyglądając się mojemu otoczeniu. Moje oczy były zaspane i majaczyły, a całe ciało znajdowało się na krawędzi. Czułem się jak przewód pod napięciem, który może pęknąć w każdej chwili, a kij ściskałem w dłoniach tak mocno, że moje kostki były białe. Wszystko wyglądało dobrze, dopóki nie dotarłem do pokoju Fynę. Oblał mnie zimny pot, gdy zauważyłem, że jego drzwi są otwarte. Usłyszałem szuranie z wnętrza pokoju i wstrzymałem oddech. Chciałem się ruszyć, ale moje stopy były uwięzione. Czułem się jak sparaliżowany. Serce waliło mi jak oszalałe. Szuranie z wnętrza pokoju ustało i ucichło. Moja ręka zadrżała, gdy wyciągnąłem ją w kierunku drzwi, dziwna mieszanka strachu i adrenaliny płynęła w moich żyłach. Opuszki moich palców musnęły gałkę drzwi, zanim moja dłoń w końcu owinęła się wokół niej. Po moich ramionach przebiegł dreszcz i ponownie się zachwiałem.
Mój uścisk na kłamce rozluźnił się tylko na chwilę, zanim powoli ją przekręciłem, a moje palce drżały, gdy pchnąłem drzwi nieco dalej. Światło rozlało się na twarde drewno, a ja zawahałem się, czy pchnąć je do końca. Dziwny, chrzęszczący dźwięk odbijał się echem od wnętrza pokoju, a z każdą sekundą, gdy tam stałem, wydawało mi się, że staje się coraz głośniejszy, aż drzwi otworzyły się i uderzyły w ścianę. Odruchowo odskoczyłem, wydając z siebie ciche sapnięcie, zanim wszedłem do pokoju. Całe okno Fynę zostało rozbite, odłamki szkła, zakrwawione i potłuczone, zaśmiecały podłogę. Fynn, zawołałem, mój głos drżał, gdy unikałem bałaganu. I wtedy to poczułem. Dziwne, ciepłe uczucie, gdy coś kapało mi na ramię, a dźwięk kapania był niesamowicie głośny w ciszy pokoju. Zdezorientowany zatrzymałem się i wytarłem to, a kolor substancji zabarwił mój palec na czerwono. Moja ręka zamarła. Mój oddech się zatrzymał. I powoli moje oczy powędrowały w stronę ściany, w górę i ponad poplamionymi krwią plakatami zespołów, aż w końcu skierowały się w stronę sufitu. Zduszony, przerażony krzyk uwiązł mi w gardle, gdy w końcu zdałem sobie sprawę, na co patrzę. Tam, skulony na suficie, był człowiek. Stworzenie? Serce waliło mi dziko w piersi. Chęć ucieczki stawała się coraz bardziej przytłaczająca. Jego oczy świeciły na mnie, a na jego ustach pojawił się złowieszczy uśmieszek, zanim zaczął kaszleć. Obficie. Zacisnąłem mocniej kij, mój umysł szalał, gdy wpatrywałem się oniemiały w to, co na mnie patrzyło. A potem zwymiotował dziwnym, galaretowatym śluzem, który spadł mi na głowę i przylgnął do koszulki jak gęsta, poczerniała smoła. Z moich ust wyrwał się kolejny krzyk, gdy potknąłem się o parę tenisówek i upadłem na podłogę. Ku mojemu absolutnemu przerażeniu, mężczyzna przemknął po suficie jak przerośnięty pająk, po czym zaczął pełzać po ścianach i zbliżać się do mnie. Ale wtedy to zobaczyłem. Tatuaż kruka. Fynn, zapytałam, mój głos się wahał. Tato. Stworzenie zadrwiło, usta wygięły się w nikczemny uśmiech. Niemożliwe. Odetchnąłem, cofając się w stronę drzwi. Jak to zrobiłeś? Masz taką ładną skórę, tato. Mogę pożyczyć? Oddech uwiązł mi w gardle, gdy potrząsnąłem głową, zdając sobie z tego sprawę.
Kostium to... Finn ma na sobie twój. Jąkałem się, potykając się o słowa, zanim zamilkłem. Skórę, dokończył mężczyzna, a jego język wysunął się, by oblizać suche, pokryte strupami wargi. Zostaw go w spokoju, błagałem, mrużąc oczy, by lepiej widzieć go w ciemności. Dziwny dźwięk, coś bliskiego chichotowi, opuścił jego usta, gdy podszedł bliżej mnie, idąc na czworakach jak jakieś zwierzę. Obawiam się, że twój syn jest idealnym płótnem dla mojej skóry, ciągnął. Chyba że... Chyba że co? Zapytałem, desperacko próbując się z nim targować. Cokolwiek. Zrobię wszystko. Proszę, pozwól mojemu synowi odejść. Stworzenie zatrzymało się, wyraźnie zastanawiając się nad moimi słowami, zanim odezwało się ponownie. Chyba że znajdziesz mi innego żywiciela. Kogoś młodego i świeżego. Mój umysł szukał jakiegoś rozwiązania, gdy zauważyłem reflektory świecące przez to, co kiedyś było oknem. Uśmiechnęłam się, gdy zdałam sobie sprawę, kto to był. Jeremy. Nie wiedziałem, co do cholery robił na moim podjeździe, ale nigdy nie byłem tak szczęśliwy, widząc jego głupie, zadowolone z siebie, podchodzące do moich drzwi. Mam właśnie gospodarza. Pozwól, że zaproszę go do środka. Stwór uniósł pojedynczy palec, zatrzymując mnie w miejscu. Jeśli to jakaś sztuczka, obiecuję ci, że to będzie ostatni kostium na Halloween, jaki twój syn kiedykolwiek założy. Z westchnieniem skinąłem głową i podniosłem się na nogi. Zanim dotarłem do drzwi wejściowych i je otworzyłem, na moich czole zaczęła zbierać się cienka warstewka potu, a mój oddech był nierówny i ostry. Jestem pewien, że wyglądałem jak obłąkany. Hej, brachu. Wyglądasz jak... Jeremy, hej. Chcesz wejść? Spojrzał na mnie, marszcząc brwi. Nie, stary, nic mi nie jest. Przyszedłem tylko po pocztę dla Gwyn. Nękała mnie od miesiąca, żebym ją odebrał, ale byłem zajęty streamowaniem na Twitchu, próbując rozkręcić mój kanał gamingowy. Tak, U M, możesz po prostu. Wiesz, próbowałem jej powiedzieć, że to, że urodziła dziecko, nie oznacza, że może być leniem. Może sama odbierać pocztę. W rzeczywistości mógłbym przysiąc, że miała pocztę.
Jeremy, syknąłem, zanim spróbowałem się uspokoić, a w mojej głowie pojawił się pomysł. Wiesz co, może wejdziesz do środka i o tym porozmawiamy? Może mógłbym ci doradzić, jak sobie z nią poradzić? Byliśmy małżeństwem tylko przez dwadzieścia lat, zanim zrujnowałeś, to znaczy, wkroczyłeś w życie Gwyn i wstrząsnąłeś jej światem. Sarkazm w moim głosie był niewątpliwy, ale ten dzieciak był głupszy niż pudełko kamieni i cuchnął alkoholem. Człowieku, jesteś prawdziwy. Może w końcu zakopiemy topór wojenny? Mam w ciężarówce sześciopak piwa. Chcesz otworzyć kilka puszek? Gardziłem alkoholem. Wspomnienia o moim ojcu przelatywały mi przez głowę jak film. Leżał w swoim fotelu, zakopany w pustych butelkach po piwie, a ja w tej chwili czułem się coraz lepiej ze swoją decyzją o złożeniu go w ofierze temu stworzeniu, czy czymkolwiek to było, co opętało mojego syna. Phineas zasługiwał na coś lepszego. Wiesz co, nawet nie martw się o piwo. Mam trochę w lodówce. Zostawmy przeszłość za nami, kropka. Przykleiłem perfekcyjnie udawany uśmiech, starając się ukryć gniew, który dusił się tuż pod powierzchnią. Kiedy Jeremy w końcu wszedł do mojego salonu i usadowił się wygodnie na kanapie, nie mogłem powstrzymać śmiechu, który wydobył się z moich ust, gdy zauważyłem, jak stworzenie ślizga się po podłodze w kierunku oparcia sofy. Jeremy spojrzał na mnie, zdezorientowany i nieświadomy, zanim rozpętało się piekło. Nie mogłem oderwać wzroku. Scena rozgrywająca się przede mną byłaby niemal niewiarygodna, gdybym sam nie był jej świadkiem. W ciągu kilku sekund patrzyłem, jak stwór rzuca się na Jeremiego, a jego skóra topi się z mojego syna jak gęsty, sączący się szlam. Z ust Jeremiego wydobył się bulgoczący krzyk, gdy walczył z natarczywością stwora, ale na nic się to zdało. Topniejąca skóra przykleiła się do niego jak gips. Mieszanka przerażenia i ciekawości promieniowała ze mnie, gdy patrzyłem, jak przenika każdy centymetr ciała Jeremiego, dopasowując się do jego kształtu jak rękawiczka. Skóra kostiumu pełzała i wiła się, falując na skórze Jeremiego i zagłębiając się w jego pory. Zaczęło się powoli, wędrując w górę jego nóg, wspinając się w kierunku tułowia, oplatając szyję i w końcu obejmując twarz. Ostatni krzyk wyrwał się z jego ust, zanim zamilkł na śmierć, a jego ciało drgnęło raz, dwa, trzy razy, zanim zwiotczało. Moje oczy, szerokie jak spodki, szybko wylądowały z powrotem na synu, już nie zahipnotyzowane dziwną transformacją.
Finn upadł na podłogę, pokryty gęstym, czarnym śluzem, zanim otworzył oczy i zaniósł się oddechem, krztusząc się nim. Pospieszyłam mu z pomocą, pochylając go do przodu i klepiąc po plecach. Jego oczy były szeroko otwarte i oszołomiony, biegał po pokoju w szaleństwie, zanim oprzytomniał. Tato, wykrztusił, łzy błyszczały mu w oczach, a gęste blond włosy sterczały we wszystkie strony. Co? Gdzie ja jestem? Jego głos był cichy i zdezorientowany, gdy otuliłem go ramionami i wtuliłem twarz w czubek jego włosów. Nie obchodziło mnie, że był pokryty nie wiadomo czym, po prostu cieszyłem się, że odzyskałem syna. Kiedy moje oczy w końcu spojrzały na stworzenie, skinąłem mu głową, a ono uniosło rękę w geście machania i wyszło przez drzwi wejściowe. Nie rozluźniłem się, dopóki nie usłyszałem dźwięku ciężarówki wyjeżdżającej z mojego podjazdu, a kiedy w końcu to się stało, potrzebowałem wszystkiego, co miałem, aby nie rozpłakać się. Ściskając mojego drżącego syna, odetchnąłem z ulgą. Zeszłej nocy mój syn kupił dziwny kostium w sklepie z antykami, a dziś rano znalazłem go czołgającego się po suficie, ale to, co naprawdę poprawiło mi humor, to świadomość, że później tego popołudnia Ginewra znalazła Jeremiego czołgającego się po jej.